Robert Schuman, czyli ten patron naszej, naszego instytutu. Nie każdy może wie, że Robert Schuman właśnie, który ten był w swoim czasie premierem Francji, jest obecnie kandydatem do błogosławieństwa, bycia błogosławionym. Półtora roku temu, w czerwcu zeszłego roku, się zakończył w Watykanie proces informacyjny. Robert Schuman jest obecnie, ma tytuł Czcigodny Sługa Boży. No i modlimy się o cud za jego wstawiennictwem. Gdy taki cud się nastąpi i zostanie tutaj odpowiednio zbadany i uznany, prawdopodobnie właśnie nastąpi proces już beatyfikacja. Czyli mówimy o polityku i mówimy o osobie wyniesionej na ołtarze, która, mam nadzieję, będzie wyniesiona na ołtarze, która czeka na to. Mało tego, mówimy o polityku, który był jednym z ojców założycieli procesu integracji europejskiej, tego, co dzisiaj nazywamy Unią Europejską. Za czasów Schumana to jeszcze miało swoją inną nazwę. Nawiasem mówiąc, jeszcze jeden z ojców założycieli Unii Europejskiej miał uruchomiony swój proces beatyfikacyjny, włoski polityk Alcide de Gasperi. Niestety ten proces na razie został wstrzymany we Włoszech, ten, tego włoskiego polityka. To miało taką pewną, pewne tło w skandalach dotyczących włoskiej partii chrześcijańsko-demokratycznej. To oczywiście są sprawy, z którymi sam Alcide de Gasperi nie miał nic wspólnego, to już jego potomkowie, że się tak wyrażę, polityczni, jakby tam mieli kompromitujące pewne swoje zachowania. Była tam jakaś sprawy z mafią, sprawy z korupcją, nieuczciwością. No i to jakby trochę popsuło jakby sprawę tego procesu, jeśli chodzi o, o, o tą część włoską. Natomiast tak czy inaczej, jakby kiedy patrzymy na początek procesu integracji europejskiej, to jest to właśnie inicjowane przez chrześcijan, inicjowane przez katolików. We Francji Robert Schuman, w Niemczech Konrad Adenauer, we Włoszech Alcide de Gasperi. Na pewnym etapie takich współdziałań tego procesu integracyjnego oni razem spotykali się w klasztorze Maria Laach, klasztorze benedyktynów w Niemczech. Tam się modlili i dopiero jakby po czasie odpowiednim tej wspólnej modlitwy tam prowadzili dalsze ze sobą jakby rozmowy, dalsze rozważania, jak to zrobić, żeby kontynent europejski, kontynent podzielony wieloma nienawiściami, kontynent świeżo rozdarty niesamowicie krwawą drugą wojną światową, żeby tutaj doprowadzić do tego, że w miejsce bezustannych walk, bezustannych rywalizacji będzie miała miejsce współ, współpraca, a nawet coś dużo więcej niż współpraca, po prostu braterstwo i pojednanie francusko-niemieckie, które w zasadzie było wbrew tysiącletniej tradycji antagonizmów francusko-niemieckich, ono otworzyło właśnie drogę do tego procesu Europejskiej Wspólnoty Narodów, tego, w czym, w czego kontynuacji dzisiaj my jako Polska również uczestniczymy. Przy czym trzeba tutaj bardzo mocno podkreślić, że dzisiejsza Unia Europejska w dużym stopniu zmierza w innym kierunku niż to zaprojektowali Robert Schuman, Konrad Adenauer czy Alcide de Gasperi. Oni budowali na chrześcijańskiej tożsamości kontynentu. Oni budowali na braterstwie. Robert Schuman pisał o tym, że ta zjednoczona Europa będzie siłą, która pokona wszelkie przeciwności, a to będzie siła wspólnotowej solidarności.
Euro, według Roberta Schumana jednoczenie Europy miało być procesem nie wyłącznie organizacyjno-ekonomicznym, ale przede wszystkim procesem z duszą, procesem, który miał mieć swój bardzo mocny wymiar duchowy. I to jest jakby, dzisiaj możemy obserwować wiele zjawisk, wiele postaw, wiele wypowiedzi, które są dokładnie przeciwne temu, co tutaj właśnie było przez Schumana, Adenauera projektowane, wskazywane. Dzisiaj spotykamy się właśnie z objawami braku tej solidarności, z objawami egoizmów narodowych, z postawami takimi, że państwa silniejsze wymuszają na państwach słabszych posłuszeństwo, czy starają się wymuszać, a jeżeli się znajdzie jakiś rząd, który tutaj jest krnąbrny, to są działania zmierzające w tym kierunku, aby ten rząd obalić. Tak się zresztą kiedyś udało we Włoszech. Teraz w planach jest obalenie tego świeżo utworzonego nowego rządu włoskiego. No, nie będę tego tematu rozwijać, bo mamy tutaj już niewiele czasu i już zaraz będzie ksiądz arcybiskup i msza święta. Tak czy inaczej, Robert Schuman jest symbolem tego, że proces integracji europejskiej był zainicjowany przez chrześcijan i właśnie my, jako tutaj gromadzący się w Kościele, tutaj działający w Akcji Katolickiej, będący, wyrażający swoje chrześcijaństwo w świadectwie czynu, właśnie jesteśmy tymi, którzy są powołani do tego, żeby tę Europę na Jezusie Chrystusie opierać. Nie na ideologii, która jest niezgodna z podstawami naszej wiary, ale właśnie na solidarności, na miłości, na braterstwie. Braterstwo to właśnie termin, który dzisiaj jest taki jakby w praktyce politycznej świata i Europy zapomniany. Przypominał go Papież Franciszek niedawno swoją encykliką Fratelli Tutti, ale też my w czasach naszego tutaj wsparcia walczącej Ukrainy o tym braterstwie też przypominamy i jego symbolem, jego twarzą był właśnie ten skromny francuski polityk, skromny. No, był premierem Francji, był ministrem spraw zagranicznych, był ministrem finansów, był <clears throat> bardzo zaangażowany w życie polityczne, ale zarazem był człowiekiem ogromnej religijności. Jak tylko było możliwe, praktycznie każdego dnia rano uczestniczył we mszy świętej, uczestniczył w Eucharystii, dopiero potem szedł do swojej pracy, wcześniej jako prawnik do swojej kancelarii prawnej, później jako już polityk. I Schuman pokazuje, jak bardzo jest nieprawdziwą, nieuzasadnioną opinia, że polityka to jest dziedzina brudna. O tym też dzisiaj właśnie rozmawialiśmy rano tutaj w domu duszpasterskim. Są takie właśnie tutaj poglądy, że polityka to jest dziedzina brudna, a więc my tutaj katolicy będziemy się trzymali od polityki z daleka. Jest to absolutnie nieprawdziwe, jest to absolutnie niezgodne i z nauczeniem Kościoła, i też jakby jest to z naszej strony strzał we własną stopę, bo jeżeli my nie angażujemy się do polityki, to dajemy pole, żeby tam wchodzili ludzie rzeczywiście nieprawi, ludzie, którzy są, nie, nie oni powinni sprawować tutaj tę, tę funkcję, tę rolę. Myślę, że są takie jakby trzy rzeczy, które z postawy Roberta Schumana mogą być dla nas takie szalenie ważne do naszego własnego zastosowania, do tego, żeby, żebyśmy my sami zgodnie z tym się kierowali. Pierwsza sprawa to jest to, żeby nie być klientem w Kościele, nie być, jak mówimy o świeckich, bo ja cały czas właśnie patrzę na Roberta Schumana jako tego człowieka świeckiego, który właśnie ma, jest na drodze do beatyfikacji. Jest w miarę łatwo sobie tutaj przełożyć wszystkie sprawy duchowe w wypadku osób w sutannach, w wypadku osób w habitach zakonnych. Natomiast jeżeli widzimy na świeckiego, to możemy sobie zadawać pytanie właśnie, co to dla mnie znaczy. No więc pierwsze, co to dla znaczy, to jest nie być w Kościele klientem, ale być współgospodarzem Kościoła. Taka jest rola świeckiego, taki właśnie był Robert Schuman, a ta rola, dokładnie rzecz biorąc, to jest służyć. Robert Schuman służył poprzez to, że był sprawnym politykiem. Był tym, który potrafił doprowadzać do porozumienia, który potrafił lansować śmiałe pomysły, który potrafił jakby tutaj kierować swój kraj i cały kontynent w dobrym kierunku. Czyli nie mamy być klientami w Kościele, mamy być gospodarzami Kościoła poprzez służbę. A każdy z nas ma swoje własne pole służby. Ten, kto jest szewcem, ten będzie służyć, reperując buty. Każdy z nas ma swoją sferę zawodową, swoją sferę kompetencji, jest coś, w czym jest dobry i w tym służymy naszym bliźnim, a służąc bliźnim, służymy też Bogu obecnemu w tych bliźnich. Przy tym wszystkim trzeba pamiętać o tym, że my jesteśmy tak jakby niepełnosprawni, jesteśmy grzeszni. I to też było czymś, co bardzo mocno było wyraźne, widoczne u Roberta Schumana, w czym on daje nam wzór. Jeżeli człowiek zapomina o swojej grzeszności, jeżeli w swojej modlitwie ciągle się nie modli właśnie o to, módl się za nami grzesznymi, albo przebacz nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Jeżeli tej modlitwy stałej u nas zabraknie, to my po prostu zaczniemy źle działać, źle służyć, zaczniemy schodzić z tej drogi Bożej. Trzeba mieć świadomość tej swojej właśnie niewystarczalności, swojej jakby takiej niepełnosprawności. Mamy być e, świadomi tego, że jesteśmy słabi, ale też to powoduje, że mamy e, z wyrozumiałością patrzeć na naszych e, bliźnich, na naszych tych sąsiadów, tych, którzy nas otaczają.
Ani sami nie mamy się uważać za świętoszków doskonałych, ani też innym tutaj nie, nie narzucać konieczności tego, żeby każdy był idealny pod każdym względem. Mamy być względem siebie wyrozumiali, a to jest właśnie krokiem do tego, żebyśmy byli względem siebie miłosierni. I to jest jakby sprawa świętości. Jako świeccy mamy być święci. Taką drogę świętości w swoim własnym stylu pokazywał nam Robert Schuman. I w tym trzecia taka, taki ważny punkt, na który chciałem pokazać. Pierwszy to służyć, drugie to pamiętać o swojej niepełnosprawności, grzeszności, a trzeci punkt to nikogo nie naśladować. Mamy być po prostu sobą, nie mamy nikogo imitować. A żeby być sobą, to trzeba wejść na tą drogę, którą Pan Bóg dla nas przewidział. Musimy po prostu odkryć, jaka jest droga naszego własnego powołania, jaki jest nasz własny talent, którego Pan Bóg nam dał i ten talent mamy mnożyć. Robert Schuman był politykiem i potrafił to właśnie pomnożyć. Ten, kto jest szewcem, właśnie powinien być tym świetnym, świętym szewcem, który potrafi swój talent tak pomnożyć, żeby, żeby służyć ludziom i to dotyczy każdego z nas. To jest jakby wszystko razem takie jakby wprowadzenie do tej wystawy o Robercie Schumanie, czcigodnym słudze Bożym Robercie Schumanie, ale też pewnym jakby takim podkreśleniem tego, tak, co jest przedmiotem spotkania, czyli czym jest akcja katolicka i czym jest zaangażowanie chrześcijan, katolików świeckich. Dziękuję.